Podczas gdy Donald Trump wydaje dekret o zakazie, o zakazie ograniczania wolności słowa, Unia Europejska kolejny raz cofa się w rozwoju. Formalnie chcecie chronić demokrację, wprowadzając różne mechanizmy kontrolne. Faktycznie chcecie skupić w swoich rękach narzędzia, którymi zniszczycie polityczną konkurencję, a jak wam jakiś rząd się nie, pod, nie spodoba, to po prostu go obalicie. Odbierzecie ludziom jedną z najbardziej podstawowych wolności – wolność słowa. Dlaczego? Bo się boicie wolności słowa. Ludzie widzą wasze przekręty, manipulacje, zakłamanie, wasze złodziejstwo i boli was to, że w internecie ludzie piszą wprost to, co o was myślą. Dlatego chcecie zamknąć nam usta. Dla was demokracja jest wtedy, kiedy ludzie myślą, piszą i mówią wprost i mówią to, co e, wy nakazujecie swoim lewackim sposobem myślenia. Prawicowe i konserwatywne poglądy są myślozbrodnią, a dzisiejsza debata powinna nosić nazwę Potrzeba wzmocnienia cenzury, aby chronić koryto tych, co rządzą Unią Europejską. Jeżeli tak bardzo wam się nie podoba platforma X czy inna platforma, na której jest wolność słowa, to co wam szkodzi po prostu się z niej wylogować? Przecież nikt was nie zmusza do korzystania z tych platform w mediach społecznościowych, które propagują prawdziwą wolność słowa. Macie wybór, skorzystajcie z niego i wszyscy będą szczęśliwsi.
The next speaker.
Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.
A od Polski ręce precz.